Albo Pepe, albo Gabryś, Spoko Nikola mogą wygrać Lamborghini Huracan. Oczywiście nie będzie to takie proste. Siemanko rodzinko, to Edi, czyli bracia.
I Gabryś, czyli bracia.
W dzisiejszym odcinku nie jesteśmy sami, jest z nami Spoko Nikola.
Hej. Ja, czyli Mała Panda i Pepe wytrzymały
Pepe.
Siemanko.
chłop.
Oglądajcie odcinek koniecznie do końca, będzie dużo się działo. 7000 czy ile łapek w górę?
Nie, 10 tysięcy będziecie mieli challenge ode mnie.
I wlatuje kolejny odcinek z takiej serii. Koniecznie subskrybujcie kanał, bo odcinki wjeżdżają w każdy
Poniedziałek.
Środa.
I piątek.
3 razy w tygodniu. A teraz zaczynamy! Ostatnio coraz więcej odcinków nagrywamy w tym garażu z super samochodami. Niedługo wszystko się wyjaśni, co się dzieje, o wszystkim będziecie wiedzieć, ale w dzisiejszym odcinku albo Pepe, albo Gabryś, Spoko Nikola mogą wygrać Lamborghini Huracan. Oczywiście nie będzie to takie proste. Za chwilę do stołu będę podawał różne posiłki. Zaczniemy od takich, które będą smakowały, ale potem będzie coraz ciężej, będą różne smaki, których na pewno nie chciałbyś zjeść, ale oni będą musieli, żeby wygrać. Na pewno domyślacie się, że by zostać przy tym stole nie będzie łatwe, ponieważ każdy będzie musiał co runda jeść posiłki, które nie będą smaczne.
Śledzie.
Na początek zaczniemy czymś smacznym, bo chciałbym zapchać wasze żołądki, <laughs> tak żebyście nie byli w stanie już jeść. Będą różne, różne challenge, ale za każdą rundą ktoś będzie mógł być zwolniony dzięki, zobaczcie, naszej tutaj świetnej zabawie w Bakugan.
Zabawce, którą...
Mamy tutaj naszą planszę. Zagramy w standardowe zasady i też w nasze takie niestandardowe, szybkie zasady, szybkie rozgrywki. Za każdym razem osoba, która wygrywa rozgrywkę, jest zwolniona z jedzenia. A zobaczcie, te dwa Bakugany są z serii Armored Alliance. I tutaj jest Dragonoid.
To jest naprawdę fajna seria, ten wygląd. Rolowaniu.
Zobaczcie, ten też pięknie wygląda. I do tego, zobaczcie, mamy też jeszcze dodatkową broń.
Tak, dokładnie tak.
Ale za chwilę potoczymy Dragonoidem i zobaczycie, jak on się pięknie otwiera. Którego, Gabryś, wybierasz? Tego czy Dragonoida?
Ja oczywiście, że tego, ja tego T-Rexa, tak?
Tego. No to wygląda właśnie jak taki T-Rex, tak? Ale zobacz, Dragonoid dla mnie jest piękny.
Ja nie mogę, ale fajny.
Zobaczcie tego Dragonoida. Tutaj Dragonoid też ma tą strzałkę, która wskazuje, w którą stronę powinniśmy rolować Bakugana.
Tak, każdy Bakugan ma akurat takie strzałki, aby łatwiej było to <laughs> zrobić.
Tak. Toczymy naszego Dragonoida.
No.
Jest! Zobacz, jak wyskoczył, jak się otworzył.
Złapałeś! Idealnie złapałeś.
Wow. Najlepsze jest to, że te Bakugany wyglądają tak jak w bajce.
Tak.
Mega, mega fajnie odwzorowane. Oprócz Bakuganów mamy też, wow, karty mocy.
Karty mocy.
Za chwilę o nich wam opowiemy, ale najpierw zaserwuję wam porządny posiłek. Mam dla was...
Bo chcesz nas pewnie utuczyć.
Tak.
Nie trzeba.
<laughs> Nie, mam dla was duże burgery, tak chcę, żebyście przyjęli dużą dawkę kalorii, bo później będzie wam po prostu ciężej jakby jeść kolejne smaki. Będziecie już mieli pełny brzuch. Ja życzę smacznego.
No dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie, w pierwszy ten zapchał.
Pepe, nie wyjąłeś sobie wykałaczki, <laughs> wszyscy w oko nie postawił.
Ale ja specjalnie, żeby sobie nie rozwalić.
Jezu, ale to jest ogromne. Nie wiem, czy tego tak.
Tu jest ten, widzę, że Papryka jest.
O kurde.
Na pewno się zastanawiacie, co jest w tych burgerach, ale słuchajcie, to jest taka opcja, że ja chcę ich jakby utuczyć, jakby jak wilk, jakbym miał was później zjeść. Chcę najpierw po prostu o was zadbać, bo każda kolejna potrawa będzie po prostu no, niesmaczna, od razu was uprzedzam.
Ja już po tym będę pełny.
Do tego im bardziej będziecie mieli pełny brzuch, tak naprawdę później będzie to, no po jednym kęsie, no co ty, to będzie wam jeszcze utrudniać dalsze challenge.
Ale już jestem pełny.
Nikola. Dobrze?
Pyszne. Ja powiem wam, że to mięcho jest tak ogromne.
Pyszne.
Ja zjadłem pół, a już naprawdę czuję. Ten burger ma na pewno 1000.
Nie <laughs> nagrywaj tego.
Ja myślę, mi się wydaje, że ma nawet jest 1500. Nie mam pojęcia, jak to wygląda kalorycznie.
Nienawidzę jeść burgerów. Cała się brudzę.
Już się obrudziłaś?
A kocham.
Wygląda na to, że Pepe zje jako pierwszy burgera, ale to jest dosłownie lightowy początek.
Adi, mam problem, bo ja tego
Smacznego. Co?
<laughs> Gabryś tak już
nie zjem.
Jak to
siedzi od minuty.
Już tak jestem upchany po prostu.
już nie zjesz? Nie, musisz to upchać, Gabi, bo przegrasz.
Nie, Adi, tylko sobie...
W pierwszej rundzie przegrasz, nie możesz przegrać w pierwszej rundzie.
Ja też się chyba poddaję.
Ja powiem, że...
Nie, musicie to zjeść, bo inaczej ten. Dawaj, dawaj. Over, over.
Będzie dużo jedzenia.
Pamiętajcie, żeby wygrać dzisiaj, niekoniecznie trzeba jeść wszystko. Bakugan może wam pomóc. Jeżeli będziecie wygrać cały czas w Bakugan, to wtedy nie musicie wszystkiego jeść, bo będziecie zwalniani.
I co?
Jak wrażenia po pierwszym posiłku, który był lightowy?
Ja nie wierzę w to, że po prostu to zjadłem.
Ja padam.
Ale to prawda, bo tego burgera, Gabryś nieraz wychodzi ze mną na tego burgera i zawsze jest w stanie zjeść połowę.
Upychałem to na siłę.
Dobra, więc tu już mamy jakby trochę rozegrane. Najpierw zagramy partyjkę w Bakugan. Zobaczcie, my mamy tutaj karty mocy, o których wspomniałem.
Mhm.
Ja bym chciał, żeby każdy z was wylosował jedną kartę.
To ja pierwszy.
Każdy ma po jednej karcie mocy, ale bierzemy po dwa Bakugany. My zagramy z taką rozgrywkę. Wybierzcie sobie Bakugany, jakie uważacie. Dobra, sprawdźcie na swoich kartach teraz, jakie macie symbole. Teraz musimy dobrać bakurdzenie wobec naszej karty. Pepe, ty masz bakurdzenie niebieski i pomarańczowy. Gabryś, jakie masz rdzenie? Czerwony i szary.
Ja mam zielony i pomarańczowy.
Rozumiesz? Te bakurdzenie będą dawały wam ewentualne premie do zwycięstwa. Każdy z was będzie mógł dwa razy rzucić swoimi Bakuganami. Jeżeli Bakugan się nie otworzy, nie dostajecie dodatkowych punktów. Ok?
Okej.
Okej.
Zaczynamy pierwszą rundę, w której każdy z was rzuca Bakugany na środku. Pamiętajcie, musicie zgarnąć premię. Te Bakugany z drugiego sezonu mają w sobie magnes, który będzie łatwiej wychwytywał moce.
3, 4.
3.
4.
Uwaga!
Wygrałem!
Gabryś wypadł poza pole, więc Gabryś będzie musiał na pewno zjeść to, co jest tutaj.
O nie!
Pepe, wygrałeś!
Jest, nie muszę jeść.
A wiesz, co jest w środku?
Nie.
Jest coś, czego nie lubisz. Jest beza.
Uff. Nie jem tego.
Nie lubisz?
Nie.
O kurde!
Boże, jest.
Jezu, ja się cieszę, że nie wygrałam.
O.
Ej, ale pomyślcie sobie, że teraz <laughs> Gabryś zje chętnie, ale nie wie, w co się pakuje.
To ja chętnie to zjem.
Im więcej kalorii przyjmiecie teraz, tym będziecie jakby osłabieni w kolejnych rozgrywkach.
Czy ja mogę zabrać tą moc?
Tak, na pewno wygrałeś, bo nikt inny nie trafił w mocy, więc ty wygrywasz. To jest właśnie taka fajna podpucha. Dajesz podpuchę, oni się cieszą.
Na pewno nie chcesz?
Pepe, ty tak zyskujesz, ale zapomniałem wam powiedzieć. Macie 60 sekund, żeby zjeść tą bezę. Jeśli nie zjecie w 60 sekund, to wtedy odpadacie od stołu i Pepe automatycznie wygrywa.
Co? Jak to?
Start!
<laughs>
Czas start.
Czemu dopiero teraz?
Nie, nie spieszcie się w ogóle, ale nie spieszcie się.
Gabryś jak ruszył, zobaczcie,
Nie.
A ja mówiłam Gabrysiowi właśnie, żeby tak szybko
rękami pokazał.
Ale
nie jadł.
Gabryś tylko się nie udła.
spokojnie.
Spoko.
Spokojnie. Ja mówię wam, nie jedzcie tak szybko, bo to bez sensu.
Tak, tak, specjalnie.
Pepe może zostać zwycięzcą po prostu już na samym początku.
Ale dopiero burgera jedliście, no. Ale nie jedzcie tego.
Dobra, już prawie pół minuty.
Nie
Gabi, szybko!
Gabrysia mu się wylewa wszystko, zobaczcie na Gabrysia.
jedzcie tego.
Bo on wpycha tyle, on nie gryzie w ogóle.
Koniecznie, koniecznie dajcie łapkę w górę dla Gabrysia i wbijcie też na Instagram. Jestem Gabryś, skomentujcie mu beza na jego Instagramie i ja będę wam to lajkował.
Jestem Gabryś.
Pozostało 10 sekund. 10, 9, ostatni jest 8, 7, 6. Gabrysia wleciało do buta. Dobra, słuchajcie, macie to zaliczone. Od tej pory zaczynamy challenge, w którym już nie będzie tak...
Wow, Adi, ale w ogóle zobacz. To jest tak samo po prostu ładnie dopracowane.
Nie, Bakugany mega fajnie wyglądają.
No.
Tak jak z tej bajki Bakugan.
No, Bakugan wygląda dokładnie tak jak w bajce, ale teraz to, co będziecie jedli, nie będzie przyjemne.
Tak więc...
O, twój Bakugan wyleciał poza planszę.
Adi, ale poczekaj.
Wymiotło Pepe z planszy. Piszcie w komentarzu, że wymiotło Pepe z planszy.
Adi. Adi, ale było dobre.
Zobaczcie, pamiętajcie, jak rzucacie Bakuganami, macie tutaj taką strzałkę, która wskazuje kierunek ruchu. Ktoś ma moc?
Jest! Ja mam!
Nikola ma dwie moce.
Spoko, Nikola
Wie?
Spoko,
ma
A nie, patrz, pod spodem.
Nikola. Dwie, no ale jakby dwie naraz zgarnęłaś, więc to jest jakiś totalny rekord, to jest jakiś rekord. W takim razie Nikola jest zwolniona. Dobra, słuchajcie, to nie jest woda. Niki, ty możesz powąchać, że ty jesteś zwolniona, żebyś wiedziała, co to jest.
Dobra. O Jezu.
Co to jest?
Ale to wali, Adi, to jest
Wiem, to jest ocet. Ocet.
O Boże.
ocet, nie, no. Adi, ale ja tego nie wypiję.
Dobra, lecimy.
Ja się cieszę, że jestem zwolniona.
Nie.
Jeśli nie wypijesz, Gabryś, to wtedy już zostaje
Zdrówko, panowie.
Szczerze?
Nikola i Pepe.
Wolę wypić ocet niż zjeść bezę.
Dobra, ale zostawcie dla mnie łapkę w
Dobra.
Zdrówko.
górę.
Macie na to 10 sekund. 8, 4, 3, 2, 1.
O Jezu, o. Przepij wodą, przepij wodą.
Gabryś jeszcze nie do końca. Dobra, możesz sobie przebić. Okej, zaliczone, lecimy teraz z kolejnym. Teraz już będzie coraz ciężej, bo w waszym brzuchu będzie totalna mieszanka. To, co będzie dalej, będzie ciężkie.
Ale to wali po prostu.
Zobaczcie, w całej kolekcji Armored Alliance jest mega dużo efektownych Bakuganów. My mamy też wiele, ale nikt z was nie gra tym. Jeśli ktoś chce, może wymienić sobie tego Bakugana, zobacz. Ale możecie też wygrać całą naszą planszę i część naszej kolekcji, więc wpisujcie hasło montażysty.
Tak.
Ten, kto ogląda odcinek uważnie do samego końca, będzie hasło znał. Wybierzemy osobę z komentarzy z poprawnym hasłem montażysty i wysyłamy wam właśnie też nasz zestaw, więc powodzenia. Lecimy z kolejnym challenge'em, ale teraz dojdą kolejne moce. Teraz będziecie mieli dodatkowe moce ode mnie. Jest to totalnie na naszych zasadach, tak żeby było jeszcze efektowniej i jeszcze więcej się działo.
O, ile supermocy.
Co on, Gabryś?
3, 4.
3, 4.
Wow, jest!
Wow! Spoko
O,
Mamy
Nikola!
spoko, Nikola.
to! Jest!
Spoko Nikola po raz kolejny nie będzie brała udziału. A teraz, słuchajcie, wjeżdża naprawdę ostra potrawa.
Ale jest.
Miałem na myśli naprawdę ostrą potrawę, bo ostra papryczka chili.
Adi.
A Pepe nienawidzi warzyw.
Dobra, daj.
Poczekaj!
Więc Pepe...
Nie, Gabryś, musisz uważać, bo serio.
Zobaczcie, załamany Pepe.
Bo...
Gabi, musisz być ostrożny, powoli.
Nie, bo ty nie wiesz, jakie jest ostre. To jest bardzo ostre,
No.
Nie namawiaj mnie i proszę już.
naprawdę. To jest bardzo ostre. Nie, nie, nawet nie wynamawiam dlatego.
Bądź cicho.
Pepe, smacznego.
Jest, nie, Gabryś, po małym kawałku. Po małym.
Dobra, zaczynamy.
Po małym.
Macie 3 minuty.
Po małym kawałku.
Boże.
On nie wie, co on robi.
Pepe, przegrasz. Czas leci.
Dobra, pomacham ci za kierownicy Lambo.
Ile mam?
2 minuty 40 sekund.
Nie zjem tego.
Nice.
<laughs> Gabryś, bez oszukiwania, pamiętaj. Gabryś, jak?
Pokaż, co masz w lewym ręku.
Dasz radę zjeść? <laughs> Nie ma nic, taka sztuczka, nie mam nic.
Ej, naprawdę, jesteś, Gabryś, kozakiem.
Dobra, Pepe, dawaj, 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 inaczej przegrasz.
O, zaczynają się nasionka, Gabryś, będzie ostro.
No.
Nasionka sobie może wyżył.
Ja nie chcę.
Wow, nie, ale...
O!
Dobra, została wam jeszcze minuta 20 sekund, więc
Jeszcze kawałek. Kawałek.
Ej, dobra, mi soczewka wypadła.
minuta 20 sekund, macie dużo czasu jeszcze. Okej, po tych papryczkach czas na coś, co troszkę jakby złagodzi ten smak, więc mam dla was kefir.
I to jest kolejne wyzwanie.
Tak, ale jakby tutaj was Bakugan nie uratuje. Kefir musi każdy wypić, żeby po prostu też było bezpiecznie ze względu na ostrość.
To spoko.
Dla ciebie
To spoko, w
Nie, nie jest źle.
spoko? Dla ciebie spoko?
sumie.
Pepe?
Kefir.
Załamany! Pepe?
Nie, weź kefir, nie,
Załamany.
Nie jogurt, kefir.
nie.
Kefir.
Ale Adi, czy to jest w tej szklance po occie?
Tak, ale ocet tylko nada jeszcze lepszego smaku.
Jezu, fu.
Tutaj mamy mieszankę octu i kefiru.
Fu. Uda.
Polecam bardzo. Ale zaczekaj, Gabryś, nie, to...
Nie, Adi, ale tyle wystarczy.
Daj, daj.
Ja jestem dzieckiem, a oni są dorośli.
Nie.
Adi, ja jestem dzieckiem.
Nie wystarczy. Wtedy widzowie by uznali, że jestem niemiły dla ciebie i się nie troszczę o ciebie. Proszę bardzo. Dla ciebie porcja taka jak dla dorosłego.
Dolewka, dolewka.
A możesz się o mnie nie troszczyć i oddać komuś innemu?
Okej. Słuchajcie, macie na to minutę, czas start. Minuta czasu na wypicie tego kefiru z posmakiem octu.
Nie, nie.
Ble, ble, ble. I pod koniec ble.
Nie no, nie jest aż takie straszne.
Co ja wam zrobiłem?
Pepe, już mało czasu ci zostało, już 35 sekund.
Dawaj, zdrówko.
Nie, odpadam.
Tu. Proszę.
Pepe, jeśli te, to odpadniesz już teraz.
Mięczak, pij.
Ja nienawidzę kefiru.
Zobacz, odwróć się i zobacz, co ci ominie.
Ja wiem, no ale... Boże, no.
Gabryś. Gabryś, a tobie jak idzie? To na easy. <laughs> Gabryś, kiedy pytasz Gabrysia, jak Gabrysiowi idzie?
Dobrze.
Gabryś, dobrze.
Dobrze.
Moi drodzy, ostatni. Wasze zdrowie.
Wasze zdrowie.
O, już 12 sekund.
Udało się.
12 sekund, 12 sekund.
Szybko! Takimi mięczkami.
Ej, Nikola wygra.
Elegancko. Brawo. Chociaż nie powinnam się cieszyć, bo ja bym wygrała.
Uuu.
Dobra, lecimy z kolejną rundą Bakugan.
Powiem, że tyle kefiru jest mocne.
Szybka runda Bakugan i teraz Bakugan może was ocalić. Więc trzymajcie po swoich figurki.
To ja wstaję.
Komu uda zdobyć się moc tym razem? Komu uda zdobyć się moc tym razem? Zobaczmy.
Dobra, to 3, 4.
Gabryś!
Ja zdobyłem! Ja zdobyłem!
<laughs> Jak się podjarał!
Ja zdobyłem moc! O mój Boże!
Gabryś zdobył moc, a zobaczcie, ta moc dodaje aż 200. Zobaczcie, tutaj 200 i kolejne mocy 3, to jest prawda minus 2.
Ja znowu będę jadł.
Ale słuchajcie, teraz, żeby wam się trochę w brzuchu jeszcze pokręciło, będziemy pili gazowane. Macie minutę. Nie, no dobra, będziemy łaskawie.
Daj 2,5.
Dwie minuty na wybicie pół litra coli.
Jezu, masakra!
Dobrze, że ja tego nie piję.
A
Jak się cieszę po prostu, że tego nie piję.
Ja zwymiotuję, gdzie tu jest toaleta?
ja się cieszę, bo nie będę musiał.
Ja odejdę, bo to wybuchnie.
Ale to tak mruknie nasz żołądek właśnie.
Nie będę musiał ten... Znaczy nie będę, popiję sobie kefir.
Minuta 10 sekund, czyli zostało wam 50 sekund. Nikola, spoko, Nikola ma już prawie połowę, Pepe nieco lepiej.
Nie mogę.
Ja tam się cieszę.
Jeśli usłyszycie, jeśli komuś się odbije, jeśli kogoś beknie, komentujcie w komentarzu sekundę, kiedy będzie takie zdarzenie. Ja z chęcią przypnę serduszko.
Widać.
Ej, zostało tylko 20 sekund.
Kawałek.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O Jezu.
2 minuty.
O.
Dobra, okej. Czyli słuchajcie, jest, mamy 2 minuty 5 sekund.
Brawo, ale nie, no nie dałam rady.
W finale zostaje Pepe i Gabryś.
Dokładnie tak.
Na finał przygotowałem coś, o czym wiem, że ani Gabryś, ani Pepe bardzo, bardzo nie lubią. Gabryś już czuje, co się dzieje. Słuchajcie, Bakugan odkładamy na bok. Bakugan was teraz już nie uratuje, ale będziecie mogli sobie pograć później. Bo teraz, moi drodzy,
O
filety śledziowe w
O
Jezu.
śmietanie.
Boże, nie.
Coś najgorszego.
Nienawidzę śledzia, muszę się jeszcze starać.
Moi drodzy, musicie zjeść po jednym takim śledziu. Ten, kto nie zje śledzia, jakby przegrywa.
Masakra.
Ten, kto zje śledzia, może wygrać i dostać się dalej.
Gratulacje.
Czy ktoś odpadnie?
Daj widelec.
Kto wygra? Pepe czy Gabryś? Za chwilę się o tym przekonamy. To jest twój śledź?
Nad papierem, nie nad <laughs> Ja stąd idę.
Pepe.
Ja powąchałem palec.
Pepe powąchał palec. Trudne sprawy. Nie wierzę w to, co się dzieje. Gabryś zje śledzia.
Ale to jest niedobre.
Ucieszę się, po prostu kręciłem.
Ten, kto zje więcej, ten wygrywa. Nie, spokojnie.
Zjadłem.
Zjadłeś? Patrz.
Nie.
Wystaw język.
Nic nie ma.
Zjadłeś czy nie? Słuchajcie, mamy zwycięzcę. Ponieważ Gabryś, ręka do góry. Wygrałeś.
W ogóle się przyłożył do tego, spróbował.
Gabryś, czy ty właśnie wypluwasz wszystko?
Nie, nie, nie.
<laughs> Więc dzisiejszy odcinek Lamborghini Huracan na weekend z szoferem. Gabryś wiadomo, nie ma prawa jazdy, ja będę jego szoferem.
Jest!
Nagramy też z tego odcinek, zabieramy Lambo i Gabrysia na miasto.
Adi, kocham cię.
Wygrywa Gabryś, bo będziecie Uberem tak to jeździć albo z buta. Pamiętajcie o naszym konkursie z Bakugan. Możecie wygrać ten zestaw, możecie wygrać też figurkę, więc komentujcie, bierzcie udział, wbijajcie też na nasze Instagramy. B-Boy Pepe, jestem Gabryś, Spoko Nikola i oczywiście bracia oficjalnie. Jeżeli tobie nie uda się wygrać zestawu Bakugan, nie martw się, w opisie jest link, gdzie możesz kupić, zdobyć swój zestaw. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.